Siemanko, siemanko! W tym odcinku chciałbym wam pokazać dwie fajne rzeczy. Fajną miejscówę na postój i fajny motocykl. Właśnie skręciliśmy w miejsce, gdzie jest Roztoka. Na Google Maps znajdziecie sobie tą stację tutaj, więc będziecie wiedzieć, gdzie to jest. A miejsce jest niezwykłe. Wstęp wzbroniony. Co tam? Jedziemy. Koniec drogi. Znaki, głębokie wykopy. Kopalnia odkrywkowa Kleczew. Niezwykłe miejsce.
Wjechaliśmy na teren kopalni KWB Konin. Teraz to się nawet jakoś tam inaczej nazywa, bo ktoś to tam kupił, nieważne. W każdym bądź razie, jak będziecie jechać przez Wielkopolskę, przez taką miejscowość o nazwie Kleczew, to polecam właśnie to miejsce, żeby sobie się tutaj zatrzymać. Tu co prawda jest zakaz wjazdu, ale to jest dosłownie kawałeczek. Myślę, że nikt tu was nie powinien pogonić, jak sobie wjedziecie, rzucić okiem na ten niezwykły widok, bo to jest miejsce, w którym wydobywany jest węgiel brunatny. Tam przed nami ogromna kopara, która właśnie takie wielkie dziury robi. Kawałek dalej tam są zwałowarki, które z kolei zasypują te dziury. A tutaj na samym środku widać czarne podłoże. Tam już jest węgiel. Ten węgiel jest wydobywany, taśmociągami jest przenoszony do elektrowni, którą będę chciał Wam pokazać w następnym odcinku. Przy okazji, gdy będę kręcił Kymco Pulsar. Z kolei w elektrowni jest zamieniany na pył, dodaje się tam powietrze i następuje spalanie tego węgla. Okazuje się, że to jest niezbyt ekonomiczne rozwiązanie. W tej chwili koszt wydobycia węgla kamiennego jest tańszy niż koszt wydobycia węgla brunatnego. Dlatego ta kopalnia najprawdopodobniej długo nie pociągnie, bo coraz mniej dochodów przynosi. Poza tym Unia Europejska jest przeciwna odkrywce, ponieważ to degraduje środowisko. Owszem, są potem tutaj zasypywane te dziury, są robione rekultywacje tego terenu, jeziora nowe powstają. Jednak mimo wszystko to już nie jest to. To przyroda, zanim wróci do swojego pierwotnego stanu, to naprawdę długo czasu to wymaga. No ale dosyć o kopalni, pomówmy trochę o tym sprzęcie. Kymco CK1 to jest właściwie sam wygląd mówi, że to jest sprzęt sportowy z aspiracjami właśnie na to, żeby gdzieś na równiusieńkich drogach jeździć, ponieważ ma on właśnie dosyć twarde zawieszenie. Jego kształty nawiązują też do tego, że on jest taki opływowy, sportowy charakter ma. Jednak ja nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił trochę innego testu. Nie pojechałem nim w jego naturalne środowisko. Postanowiłem, że powygłupiam się nim trochę w terenie, żeby zobaczyć, czy do tego też się nadaje. I powiem Wam, że naprawdę można nim się powygłupiać. To nie jest tak, że jak kupimy sporta, to już nigdzie więcej nim nie pojedziemy, jak tylko po asfalcie. Śmigałem nim tutaj właśnie po tej kopalni Kleczew, przez różne kałuże, błota, dziury i on sobie świetnie dawał radę. Całkiem wysoko jest zawieszony, więc tam tym pługiem czy czymś w żaden sposób nigdzie nie haczymy. Można sobie spokojnie różne pagórki pokonywać bez problemu. Jest na tyle dynamiczny, że nawet po błocie idzie bez problemu. Opony są no może typowo szosowe, one wiadomo, nie będą jakoś ekstra w terenie się sprawdzać, ale tutaj też w zasadzie nie miałem żadnego problemu. Górka, nie górka, odkręcamy manetę i on idzie jak burza. Powiem Wam, że dla mnie to jest mega ważne, żeby 125, oprócz tego, że świetnie jeździ po mieście, żeby też dała tą frajdę, tą możliwość przejechania się gdzieś, powygłupiania się, pojechania gdzieś może w jakąś trasę. Kymco CK1 tą właśnie możliwość daje i to jest bardzo dobre. Jest to bardzo fajny sprzęcik, on rozpędza się do 120 na godzinę, prędkości przelotowej w okolicach 100 na godzinę. Porównując go do Kymco Zing 2, którego niedawno miałem, to Kymco Zing był jednak ciutkę dynamiczniejszy. Nie dość, że więcej ważył, to tą prędkość na czwórce 100 na godzinę osiągał no, bardzo przyzwoicie. Tutaj jest ciut wolniejszy ten silnik, trochę mniej oddaje tej mocy, ale myślę, że też będziecie równie zadowoleni z niego, ponieważ on z łatwością pozwala wyprzedzać ciężarówki, jeździ naprawdę, naprawdę dobrze. Gdy patrzę na jakiś motocykl i zastanawiam się, czy chciałbym taki kupić, no to po pierwsze patrzę właśnie, jak on jeździ, czyli czy rozpędza się do tych 120 na godzinę. Po drugie sprawdzam, jak wygląda, no design też jest ważny, on musi fajnie wyglądać. No i po trzecie cena, tak? Kymco CK1 w zasadzie w tych trzech punktach wypada rewelacyjnie, bo przyspiesza sobie spokojnie do 120 na godzinę, wygląda świetnie, tu te przeżłobienia są takie ciekawe, tu można sobie kolana schować i wygląda się naprawdę fajnie na tym motocyklu. Z tyłu zadarty tyłek, mamy monoszok, centralny amortyzator, on wygląda nowocześnie. Z przodu bardzo fajna lampa. No i po trzecie, nie jest drogi, teraz jest w promocji, można go kupić. Zbliża się rok 2017, w którym to zmieniają się przepisy. Każdy motocykl będzie miał obowiązkowo, musiał być wyposażony we wtrysk paliwa i w kontrolkę check engine na desce rozdzielczej. Zatem te wszystkie gaźnikowe sprzęty są w tej chwili na wyprzedaży. Nic, tylko korzystać. Są dużo tańsze te motocykle. Właściwie ich cena oscyluje w cenie chińskich sprzętów innych, a jakościowo naprawdę ten sprzęcik jest dobry. Tutaj jakbyśmy zajrzeli, każda śrubka ma bardzo szeroki kołnierz. Każda śrubka, która gdzieś miałaby jakieś miejsce, które byłoby newralgiczne, ma podkładkę albo gumową, albo sprężynową. To są takie detale, to jest taka dbałość, o której często chińscy konstruktorzy zapominają.
Kymco CK1, chociaż jest produkowany w Chinach, to on zachowuje jakość tą tajwańską, tą ciut lepszą niż w Chinach. A powiem Wam, z czego to wynika. Bardzo wiele chińskich sprzętów jest sprzedawanych pod zupełnie inną marką. Na przykład Junak, tak? Junak zamawia swoje motocykle w kilku różnych fabrykach i teraz w zasadzie w fabryce, która źle poskłada ten motocykl, im to jest rybka, czy on będzie dobrze poskładany, czy nie będzie dobrze poskładany, ponieważ ludzie nieczęsto wiedzą o tym, że to gdzieś tam w Chinach w konkretnej fabryce, nawet nie potrafią wypowiedzieć nazwy tej fabryki, gdzie to było wyprodukowane, więc opinia nie idzie po konkretnej fabryce, tylko po nieszczęsnym importerze, który zbiera za to negatywną opinię. Natomiast Kymco jest sprzedawany na całym świecie pod tą właśnie nazwą. Jeżeli w Kymco coś się zepsuje w Stanach Zjednoczonych, to opinia idzie też na Europę. Dlatego Kymco dba o jakość szczegółów, ponieważ zależy im na dobrej opinii. I to rzeczywiście widać. Jak się wsiądzie na ten motocykl, to on jest pewny, on jest taki masywny. Tu nic nie trzeszczy, nic nie skrzypi, te plastiki są bardzo dobrze poskręcane. Mi to się bardzo podoba. Nie będziemy go testować dzisiaj na asfalcie, tylko w terenie, żeby było śmieszniej. Nie, to nie jest śmieszne, nie?